Rządzący światem słudzy szatana, czy też może prześladowani przez Kościół i dyktatury piewcy wolności? Ciężko jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie, czym tak naprawdę jest masoneria. Do tej tajemniczej organizacji należeli m.in. według różnych legend Noe, Voltaire, Stanisław August Poniatowski, George Washington, a nawet Bronisław Wildstein. Ślady tej tajemniczej organizacji możemy znaleźć także w Szczecinie. Tropami szczecińskich masonów oprowadzi nas pan Robert Abelite, przewodnik z Biura Turystycznego Roma. Szanowny panie, dlaczego akurat w tym miejscu się znaleźliśmy? Akurat w tym dokładnie miejscu? Nieprzypadkowo, jak rozumiem.
Nieprzypadkowe miejsce oczywiście w historii Szczecina, w topografii miasta. Jesteśmy tutaj, gdzie istniały loży, ogrody loży masońskiej, gdzie istniał budynek loży masońskiej. Dziś jest to ulica Swarożyca i Teatr Polski, ale ta instytucja powstała tutaj, no możemy powiedzieć po roku 1933, kiedy to Hitler zniszczył wszelkie loże na terenie Rzeszy i między innymi w Szczecinie. Znajdujemy się w tym miejscu także dlatego, że pewna zasada masońska mówi o tym, że stawiając, budując, tworząc świątynię, musimy zacząć jej budowę, czyli postawić pierwszą cegłę, pierwszy kamień w północno-zachodnim narożniku. I to miejsce, w którym jesteśmy, to jest właśnie północno-zachodni narożnik. Co prawda tej nowej już budowli, ale prawdopodobnie kryje ona pod spodem ślady tego dawnego miejsca, dawnej loży masońskiej, pod trzema złotymi cyrklami.
Ile zostało z tej masonerii akurat tutaj w tym miejscu? No bo wiem, że na początku był to budynek drewniany, później został przebudowany, tutaj były ogrody, korty tenisowe, wiele obiektów sportowych i rekreacyjnych należących do loży pod trzema cyrklami. I ile z tego zostało po tym rozbiciu przez hitlerowców?
Bardzo dobre pytanie i ciekawe. I tutaj można już właśnie zachęcić Szczecinian do tego, żeby przyszli w ten rejon i poszukali sami.
I poszukali sami.
To będzie chyba najlepszy pomysł, najlepsza propozycja.
To gdzie mają zacząć szukać? Może tak.
A już mówię, więc tak, co najciekawsze, wspomnieliśmy o budynku. Rzeczywiście był drewniany, później no, sukcesywnie był rozbudowywany do takiego murowanego obiektu, no i wreszcie nie istnieje. To, co jest pod ziemiami, trudno będzie wejść. Do dzisiejszych, powiedzmy, magazynów teatralnych, tam ciężko będzie na pewno Szczecinianom wejść. Natomiast proszę rozejrzeć się po okolicy, bo ten park, w którym jesteśmy, to jest teren właśnie tak zwanych ogrodów Loży Masońskiej, tej najbardziej znanej, takiej, o której najczęściej się mówi, jeżeli gdziekolwiek jakieś mamy do dyspozycji dokumenty. Czyli proszę przyjrzeć się właśnie kamieniom rozrzuconym tutaj po tym parku. Proszę przyjrzeć się schodom prowadzącym w kierunku wschodnim nad Odrę, bo kierunek wschodni to najważniejszy kierunek.
Na ulicy Jana Skolna, tak.
Ulica, tak. I w tamtą stronę. Tam bym poszukał tych znaków, tych śladów na schodach, na murkach.
właśnie pod drzewami, a także śladów na ulicach, pewien układ ulic. I co ciekawe, że jeżeli byśmy spojrzeli w tej chwili z góry na ten układ, bo czasem jest tak, że będąc tu, stojąc nawet w tym miejscu, nie widzimy pewnego układu, prawda? Poruszamy się, a nawet nie jesteśmy w stanie zorientować się, że jesteśmy w jakimś układzie, że jesteśmy w trójkącie. Na przykład ta liczba 3 jest jedną z najważniejszych, czy najważniejszą liczbą wśród masonów. Właśnie trójkąt.
Gdzie tutaj są te boki trójkąta?
No tu jakbyśmy zobaczyli, proszę spojrzeć, jeden z boków to jest jak gdyby na wprost nas, to jest taki jeden układ, tak? On później schodzi wzdłuż pierzei tych budynków do rogu, do skarpy, do ulicy Kapitańskiej, czyli mamy jak gdyby jeden bok trójkąta. Drugi to właśnie wzdłuż Odry i jak gdyby z tego miejsca, w którym jesteśmy za teatrem, czyli ta skarpa, kierunek wschodni, tak wspomniałem, bardzo ważny. I trzecia ta pierzeja to właśnie od skarpy odrzańskiej, która przebiega tu za naszą kamerą i łączy się właśnie z tym punktem. Czyli z góry obserwując mamy formę takiego trójkąta.
Czy jesteśmy w trójkącie masońskim w tym momencie?
Jesteśmy, można powiedzieć, tak, że jesteśmy, no tak, prawie w środku trójkąta masonów. Tak jest, tak. Wiecie, trudno powiedzieć, czy te, ale prawdopodobnie te schody, po których schodzimy, jest to element właśnie ogrodu loży masońskiej. Czyli to, co zostało zniszczone przez hitlerowców w latach 33, 34, to tutaj ten rejon właśnie od strony wschodniej to jest zachowany chociaż fragmentarycznie ten ogród masoński. Te schody, na których teraz stoimy, czy tutaj ten zakręt i murek, do którego można nawet podejść, to są najprawdopodobniej pozostałości właśnie dawnego ogrodu, a na pewno też wiele, powiedzmy, z tych obiektów, z tych kamieni pochodzi. Są to elementy tego ogrodu loży masońskiej. Tak, także ten mur oporowy. W jakim stopniu te elementy? No tu mamy jakieś kolejne tam też, bo tu był taki taras. Jesteśmy w tej chwili na tak zwanym Dolnym Wiku, czy niedaleko Dolnego Wiku, gdzie właśnie jak gdyby już za twierdzą jesteśmy, bo praktycznie twierdza, możemy powiedzieć, no tak, na skraju twierdzy jesteśmy, dawnej twierdzy Leopolda, jednej z tych trzech twierdz szczecińskich. I tu właśnie masonu sprzedano działkę, tutaj to było właśnie, ten rejon był zaadaptowany. I tu no jesteśmy na skraju tego pięknego ogrodu masońskiego, z którego był widok na Szczecin, na nadpływającą Odrę i właśnie ten wielki wschód, te wschodzące słońce. To było bardzo ważne.